Geniusz czy kabotyn? Nowator czy epigon czerpiący swe pomysły z dawno przebrzmiałych wzorców? Jankes opanowany manią wielkości czy żarliwy Polak? Kim był Stanisław Szukalski? Oto jest pytanie, na które jeszcze nikt nie znalazł sensownej odpowiedzi. W roku 1929 poczytny IKAC, ilustrowany kurier codzienny drukowany w krakowskim Pałacu Prasy, ogłosił ankietę „Co pan myśli o Szukalskim?”
Pan Szukalski idzie błędną drogą. Lubię Meksyk, Asyrię, Chiny, lecz w oryginale. Rzeźby pana Szukalskiego są dla mnie podświadomą kopią tamtych sztuk.
Pisze krytyk i profesor Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie Tadeusz Cybulski.
Wyspiański, który na pewno nikogo nie naśladował, zespolił w swej twórczości gotyk, kulturę grecką i japońską.
Odpowiada mu Stefan Szuman, doktor filozofii i profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Kto posługuje się kolorem i linią dla wyrażenia swych myśli o moralności ludzkiej, jest ilustratorem tych myśli, ale nie malarzem. Kto robi w drzewie lub kamieniu duże ilości dziur czy muskułów dla pokazania otchłani ludzkiej namiętności, naprowadza widza na drogę rozmyślań o smutnym jego losie, ale nie robi rzeźby.
Podsumowuje Henryk Gottlieb, artysta światowej sławy.
Są tacy, którzy nienawidzieli mnie, nienawidzieli moich szczepowców. Są to ludzie, którzy nienawidzą nie tylko nas, ale w ogóle są urodzeni po to, żeby nienawidzić.
Minęło lat 70 od skandali wywoływanych przez szczep Rogate Serce. Dość, by opadły emocje. Marian Konarski, najbliższy chyba i najwierniejszy spośród uczniów Szukalskiego, mówi.
Szukalski był naturą gwałtowną. Właściwie on sam o sobie mówił, że jest delikatny, jeżeli gdzieś trzeba iść na spacer. Był zgodliwy, ale jeżeli chodziło o sprawy ideowe, był absolutnie nie do dyskusji. On negował pewne rzeczy moje. Nie wiedziałem właściwie, jak do niego dojść psychicznie. Dopiero gdy on był już w Ameryce, przypadkowo w czasie okupacji spotkałem znajomego lekarza, który Znał nas obydwóch, prawda? Wiedział, że ja jestem bezwzględnie oddany tej sprawie Szukalskiego i zawsze mu mówię prawdę w oczy. Lekarz powiedział, że właśnie to jest najgorzej, ponieważ Szukalski jest po prostu klinicznym paranoikiem, co nie jest niczym ujemnym w sprawie geniuszu czy talentu, prawda, ale to świadczy o nastawieniu psychicznym i po prostu ten człowiek nie jest do dyskusji. On musi mieć akceptację.
Szukalski wymusił na losie to, czego pragnął najwięcej. Był uwielbiany i potępiany. Stanął na świeczniku ludzkiej uwagi. Lecz jak zaczęła się wielka przygoda Szukalszczyków i szczepu Rogate Serce? W maju 1929 roku zamieszkały w Kalifornii Szukalski został zaproszony do Krakowa przez cech malarzy Jednoróg, gdyż jednym z zadań cechu było wyszukiwać najindywidualniejsze talenty wśród malarzy i zapraszać ich do wzięcia udziału w wystawach cechu. A Szukalski miał talent ogromny. Przyjechał więc i wystawił w Pałacu Sztuki w Krakowie aż 98 rysunków i 34 rzeźby. I wywołał skandal.
Oto pan Stanisław Szukalski w dzień otwarcia, uderzywszy młotkiem w jakiś brąz, zabrał głos. Słowa klika pasożytów, niedorajdów zawodowych, szantaż kłamliwej estetyki, zgraja zorganizowanych nieuków, stajenne parobki miały według intencji pana Szukalskiego zobrazować nicość sfer artystycznych Krakowa, któremu Szukalski przeciwstawia ludzi twórczych jak Szukalski.
Sukces równał się oburzeniu.
Wystawę zwiedziły niewidziane dotąd tłumy, które w niedzielę przekroczyły cyfrę 4000 osób w jeden dzień, złożone z ludzi, którzy nigdy na wystawy nie chodzili.
14 maja, pamiętam dokładnie datę, w roku 1929 udałem się jak zwykle do Pałacu Sztuki na wernisaż wystawy. Tam były nadzwyczajne wtedy, tak mi się zdawało, rysunki nieznanego mi wtedy artysty, który przyjechał z Ameryki i robił wystawę jako gość Związku Jednorogu. To był taki klub artystyczny.
Wystawa zachwyciła mnie ogromnie. I tak samo moich kolegów z Akademii. Także my w wyrazie hołdu dla nowego talentu złożyliśmy kwiaty Szukalskiemu pod rzeźbą. To wywołało ogromną konsternację w Akademii, ponieważ bratnia pomoc, kierowana przeważnie przez starszych studentów, którzy uważali, że Szukalski w przemówieniu obrażał profesorów, prawda, napisali artykuł w IKAC-u, że odcinają się od jego przemówienia. Tymczasem młodzi z pierwszego roku, ja byłem wtedy na pierwszym roku Akademii, dalej zachwycali się tą sztuką i było to jakby taką wewnętrzną wojną w Akademii. Zachwyciła mnie przede wszystkim precyzja rysunku Szukalskiego, dlatego że to, co się wtedy widziało na wystawach, było przeważnie jakby szkicowaniem jakiejś orientacji artystycznej. U Szukalskiego było wszystko skończone i przede wszystkim tematowość. Tematowość jakaś, można powiedzieć, narodowa. Tematy wzięte ze słowiańszczyzny, z historii Polski. Jak się później dowiedzieliśmy, Szukalski był synem emigranta, wychowany przeważnie w Ameryce, także on po prostu tęsknił do Polski.
Zrobił się ruch w szacownej Akademii Sztuk Pięknych.